Nagrywanie CS-a bez straty klatek. Co prosi najchętniej zmieniliby w CS-ie? I KARRIGAN ostro o CS-ie dwójce. To wszystko dzisiaj, więc kończę łapkuj, a my już lecimy. Na samym starcie pewnie pamiętacie, kilka już tygodni, jak nie miesięcy temu mówiłem o tym, że Steam testuje nową funkcję, która pozwala nagrywać wasz gameplay, zapisywać jakieś highlighty, czy po prostu ogólnie nagrywać wideo. I możemy zobaczyć, że ta funkcja faktycznie debiutuje, faktycznie możemy z niej skorzystać. Tutaj macie instrukcję obsługi, jak z niej skorzystać. Przetłumaczę wam to, żeby każdemu było wygodnie. Nie będę tego prezentował krok po kroku, jeżeli chcecie taki tutorial, to oczywiście dajcie znaka, ale według mnie nic tylko się cieszyć, że taka opcja jak najbardziej jest. Z tego, co mi wiadomo, możecie też sobie tutaj zrobić coś takiego, że sobie jakby odpalacie to w tle i w momencie, kiedy coś fajnego zrobicie, to możecie po prostu sklipować i zapisać na ostatnie jakieś kilka sekund, na przykład kiedy coś fajnego wam wyszło w grze. Także brzmi to wszystko jak najbardziej bardzo rozsądnie. Taka funkcjonalność była od dawna za pomocą oczywiście innych rozwiązań, że się tak wyrażę, third party, ale z drugiej strony fajnie, że coś takiego jest na Steamie. Jeżeli to faktycznie dobrze działa, no to czemu z tego nie korzystać? Proste, proste. Co należy jeszcze powiedzieć, to Thor, czyli ziomek, którego dobrze znamy, kojarzymy i tak dalej, spytał się, uwaga, 30 prosów, tutaj możemy zobaczyć ich dokładnie wypisanych, co najchętniej by zmienili w CS-ie, co według nich jest największym błędem, największą pomyłką i tak dalej, i tak dalej. I możemy zobaczyć, że faktycznie tych 30 spytał i tutaj możemy zobaczyć ich konkretne odpowiedzi na takowe pytanie. Ale co najczęściej się przewijało, to po pierwsze problem z optymalizacją, z FPS-ami, problem z siecią, czyli z tym saptikiem i tak dalej. I tutaj kolejne, należy sobie zwrócić uwagę na to, że prosi są to osoby, których warto pod tym względem posłuchać, gdyż poświęcają niesamowite ilości czasu, co często w CS-ie, dużo większe niżeli zwykły gracz, także dużo więcej widzą, dużo więcej kwestii, które jakoś im przeszkadzają, faktycznie są dla nich bardziej uwypuklone i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że jest to bardzo, bardzo ciekawa sonda. Stój, przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co 24 godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj ja zgarniam coś za 8 groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo AWP albo M4. A gdzie takie cuda? Ano na CSGO Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci 10% bonusu do doładowania i 2 zł i 10 groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej. Idąc dalej, możemy sobie zobaczyć, że dokładnie 7 lat temu Valve podniosło limit, jaki można mieć w wallecie na Steamie z 400 dolarów do 2000 dolarów. Będąc z wami szczerym, byłem przekonany, że to się wydarzyło jakoś 2 czy 3 lata temu, no ale cóż, czas tak zapierdziela, że zapierdziela. Anomaly pochwalił się tutaj bardzo ciekawym spostrzeżeniem, a mianowicie, że super byłoby, żeby te też bardzo, bardzo drogie przedmioty można było sprzedawać na markecie Steam, jeżeli się potrzebuje balansu, ale z drugiej strony może też ten balans glitchować w ten sposób, żeby wyjść powyżej 2000, sprzedając jakieś produkty i wtedy coś znajduje w waszym pending balansie, no a potem już wiadomo spływa. W związku z czym da się to zglitchować, no ale z drugiej strony nie wiem, jak to prawnie wygląda. Czy Steam może od tak sobie zarobić, że można mieć tam unlimited money nagle, czy to już nie potrzeba jakiejś koncesji, czy czegoś takiego, czy jakichś licencji bankowych, czy jakiejś po prostu papierka na to, że możecie aż taką kasą obracać. Ciężko mi na ten temat powiedzieć i jakoś tutaj bardziej się ustosunkować. Nie chcę z fusów wróżyć i wymyślać to jakieś pierdoły na poczekaniu. W związku z czym myślę, że ten też limit nie bierze się znikąd. No i cóż, no trzeba się cieszyć, że i tak jest 2000 dolarów, bo 400 dolarów byłoby dosyć, dosyć ciężko. Co należy jeszcze powiedzieć, to powstało bardzo ciekawe rozwiązanie, dzięki czemu można sobie czekować i inspektować też charmsy, co do tej pory było dosyć, dosyć trudne, bo tych patternów jest bardzo, bardzo wiele. Nie wszystkie jeszcze jakoś tam zostały bardziej odkryte, pod względem tego, że no okej, może wszystkie są znane, ale nie wszystkie, jakby to powiedzieć, przeniknęły jako te takie ładne, to znaczy, że jeszcze myślę, że dużo patternów się wynurzy z czasem, że nagle ludzie zobaczą, że o kurde, ale to jest zarobisty pattern i nagle on jakoś podrożeje slash zyska na wartości. Podlinkuję wam to na dole w komentarzu. Jest to dosyć ciekawe ogólnie narzędzie, gdzie możemy sobie inspektować m.in. też skiny, wszystko i tak dalej, i tak dalej. I pojawiła się faktycznie zakładka charmsów, więc możemy sobie wziąć, nie wiem, na przykład tą parówę, bo czemu by też nie. I możemy sobie sprawdzać dokładnie pattern po patternie, możemy sobie też wyszukać w odpowiednich kolorach ten pattern, w związku z czym jest to dosyć, dosyć ciekawe, a następnie możemy sobie wygenerować konkretny link, dzięki któremu możemy to wszystko sobie sprawdzić oczywiście już w CS-ie. Więc myślę, że takie dosyć przydatne narzędzie. Oczywiście nie płacą za reklamy, ale nie mam problemu, żeby polecić wam coś, co według mnie dobrze działa, też tutaj nie zostaniecie jakoś oskamowani, bo nie możecie przez Steama logować, ale z drugiej strony na ciula. Możecie to oczywiście też po linku jakiemuś ziomeczkowi pokazać na zasadzie o, paczki, zarąbisty pattern i tak dalej, więc według mnie fajne rozwiązanie, o którym myślę, że warto po prostu wiedzieć. Co należy jeszcze powiedzieć, to Karrigan brał udział tam w jakimś wywiadzie i powiedział coś dosyć ciekawego. A mianowicie Counter-Strike, kurda, to była fenomenalna gra. Kiedy CS2 wyszedł, zakochałem się w tej opcji, zakochałem się w tej grze po prostu. We wszystkich nowinkach właśnie taktycznych, że można jakieś zrobić nowe rzeczy właśnie z granatami, że skyboxy są otwarte i tak dalej. Ale gra jako tako, no odczuwam ją troszeczkę gorzej niż Counter-Strike Global Offensive, jeżeli chodzi o kwestie mechaniczne. Ale pamiętam, jak to było w przesiadce z CS-a 1.6 do Counter-Strike Global Offensive. Powiedzmy to sobie wprost, Counter-Strike był po prostu niegrywalny, a CS2 jest chociażby grywalny. W związku z czym też ciekawy statement ze strony tego pana, nie krzyżuje się on w jakiś sposób z innymi prosami, którzy mówią bardzo często bardzo podobne kwestie, w związku z czym mam wrażenie, że tak już po prostu jest, musimy poczekać, aż niektóre kwestie zostaną poprawione, zostaną wyciągnięte przez Valve i tak dalej, i tak dalej. I trzeba się cieszyć, że faktycznie ta gra jest dosyć grywalna, bo nic dziwnego, że przy tej przesiadce są jakieś perturbacje, jakieś problemy, tylko może byśmy sobie życzyli, żeby to wszystko było rozwiązywane szybciej, no ale na to oczywiście już wpływu nie mamy, więc tak to wszystko wygląda. Co należy jeszcze powiedzieć, to dzisiaj mamy kolejny jubileusz, tym razem 6 lat od kiedy wydarzył się słynny incydent z World XE. W dużym skrócie, pan Forsaken, reprezentant dumny Indii, w sensie czy taki dumny to możemy tylko i wyłącznie gdybać, ale tak czy siak odwalił taką akcję, że pod właśnie szyldem World XE miał jakieś haksy, w wyniku czego został złapany na lanie. Nagranie teraz widzicie. No jest to dosyć znana sytuacja właśnie w świecie sportowym, w świecie CS-owym, no ale że już mi od tego 6 lat, dosyć, dosyć mocno. No i jedno wielkie XD, że się tak wyrażę. To, co wam mówiłem ostatnio, to trwa obecnie Elisa Masters Espoo 2024 i możemy zobaczyć, że już jutro o godzinie 16 w systemie Best of 5 rozegrany zostanie finał pomiędzy ENCE, a jeszcze nie wiadomo, bo właśnie rozpoczyna się mecz B8 versus Heroic, więc zobaczymy, kto tutaj okaże się lepszy i kto jutro wlatuje do finału. Przypominam, pierwsze miejsce zabezpiecza 100 tysięcy dolarów, drugie 40 tysięcy dolarów, więc nie ma lipy.
Nie ma wiochy i jeżeli jutro na plan na godzinę 16 nie masz jakichś planów, no to być może już masz. Co należy jeszcze powiedzieć, to przejść sobie na market Steam i wyłapałem coś ciekawego. A mianowicie, jeżeli sobie patrzymy na skiny z Kilowata, przykładowo ta pamiątka rodzinna, możemy zobaczyć dosyć ciekawy wzrost wartości na przestrzeni ostatniego czasu. Tutaj patrzę na dokładnie 2 tygodnie, ale w zależności od skinów to też się troszeczkę różni. Patrząc tutaj możemy zobaczyć, że na przestrzeni ostatnich 2 tygodni z 350 zł ten przedmiot poleciał na 430. Co umówmy się, już jest dosyć dużo i z perspektywy też skina, który jest w skrzyni, która obecnie dropi, to już jest bardzo, bardzo dużo. Ba, z perspektywy skrzyni, która też nie dropi 2 czy 3 lata, tylko z perspektywy skrzyni, która dropi tam powyżej pół roku, no to umówmy się, no dobra, 8 miesięcy. Ale no i tak jest dosyć mocno, tak? Z perspektywy skrzyni, która dalej dropi, której wartość dalej jest na poziomie 3 zł, dokładnie tak, no to jest to dosyć, dosyć ciekawa sytuacja, co tutaj się dzieje. Możemy zobaczyć, że kilowat, no może nie jakoś turbo, ale gdzieś tam trochę traci na wartości na przestrzeni ostatnich to przynajmniej 10 dni, więc tak to wszystko wygląda. Myślę, że dosyć ciekawa kwestia. Na wartości tracą również te przedmioty z galerii niektóre. Możemy sobie zwrócić uwagę na przykład na Kałacha, tego AKA Fire Serpent, i możemy sobie tutaj zobaczyć, że na przestrzeni ostatniego to tygodnia z 200 zł powędrował on na 177, więc mamy jakiś spadek właśnie o te 10-15%. Co należy zwrócić uwagę, to to, że ten spadek i tak jest dosyć powolny, bo rzadko kiedy mieliśmy w ogóle sytuację, jeżeli w ogóle mieliśmy, że jakiś skin debiutował na markecie i przez pierwsze kilka tygodni nie spadał po prostu z godziny na godzinę, tylko możemy zobaczyć, że on tutaj długo trzymał wartość, następnie dopiero teraz coś tutaj traci na wartości, więc tak to sobie wygląda. Zwracam twoją uwagę również na kapsułki oczywiście. Jeżeli chodzi o Paryż, on dalej stoi niewzruszony i pomimo tego, że przykładowo w czym czasie Kopenhaga robi już nawet no, prawie, że gdzieś tam zaraz pod dwukrotność podejdziemy, tak czy siak Paryż stoi niewzruszony dalej na słabym poziomie. Głównie myślę, że to przez supply, też się pytacie, czemu tak to jest, myślę, że to głównie kwestia supply. Tymczasem coś z Kopenhagą się dzieje ciekawego, bo już możemy zobaczyć, że te kapsułki wyceniane na złoty 40 się tak gdzieś mniej więcej okopały. Kiedy to jeszcze 2 tygodnie temu mieliśmy te 90 groszy, więc wzrost jest dosyć, dosyć mocny. Zobaczymy, co jeszcze pokaże nam przyszłość oczywiście. No i dalej możemy zobaczyć, że na markecie przewijają się te zawieszki, na jakieś nowe skiny, oczywiście obróbka termiczna, która jest tam już chyba ponad 140 tysięcy, więc mocne XD, no ale też tutaj na markecie oczywiście jest. No i to byłoby chyba na tyle. Życzę wam miłej niedzielki, jutro miłego wieczoru dzisiaj, mam nadzieję, że podobało, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, strzała!